Dzisiaj z Arkiem wybraliśmy się na rajd do Groszka, startujemy Samurajem. Jak myślisz, jakie mamy szanse na wygraną autem na resorach?
Myślę, że bardzo dużo, bo tu bardzo dużo amatorów jest i bardzo mało patroli, czyli połowa.
Ogólnie jest tak, że ja Samurajem trochę nie umiem jeździć. Przywykłem do dużych terenówek, które mają duży skok zawieszenia i bardzo trakcyjnie jeżdżą po terenie i mają też blokady, a Samuraj jedyne co ma z modyfikacji to dwucalowy lift zawieszenia, trzydzieści jeden i zwolnione przełożenia w reduktorze. Teoretycznie jest to taki setup, na którym da się wygrywać rajdy, ale my dzisiaj nie chcemy na pewno obić tego Samuraja, bo wychodzę z takiego założenia, że chcę zobaczyć, ile da się ugrać na rajdach w Polsce, nie rozwalając auta. Myślisz, że nie będzie wniotek?
Myślę, że będą wnioski.
A ja myślę, że nie, bo patrząc po moich autach, żadnego z nich nie mam pogniecionego. E, przywiozłem kilka pucharów, a to frotą srebrną, przywiozłem puchar mikronowa. Mikrę trochę wgnietliśmy na rajdzie, ale mikra mi było szkoda. Ale na przykład mamy puchar frotą na rajdzie u Mieszka i nie było na niej żadnej wgniotki.
Tak, tylko że tam nie byłem pilotem ja.
Jak startowałem z Pawłem na jeepowych Mikołajkach Wranglerem, to też w sumie tylko zdjęliśmy oponę w takim wąwozie, było niskie ciśnienie, ciągnęliśmy się na bok i zeszła opona, a zrobiliśmy pierwsze miejsce, komplet pieczątek bez jednej, której nie miał nikt na rajdzie i no i jakby wynik był, a wgniotek na Wranglerze nie ma nadal.
No dobra.
Czyli da się jeździć autem w rajdach w Polsce bez wgniotek, tylko może po prostu niektórzy mają taki styl, że nie, jakby nie przejmują się tym. Ja lubię, jak rajdówka wygląda ładnie, po prostu. Startujemy dziś w klasie Turystyk Pro i to jest najtrudniejsza klasa dzisiaj na tym lightowym rajdzie. Turystyk Pro jest klasą z wyciągarką elektryczną, a my mamy Samuraja bez wyciągarki, czyli startujemy w klasie z windą bez windy, co może trochę utrudnić naszą drogę do sukcesu. Ale mamy nadzieję, że po prostu Samurajek jest na tyle dzielny, że ta wyciągarka i tak by nam się nie przydała.
Dobrze, jest, jest stan oleju, więc powinno nam wystarczyć do końca rajdu.
Jest. Sprawdzamy olej, bo tutaj cieknie, tutaj cieknie. Ale patrz, nie wyciekło za dużo.
Za dużo nie, ale patrząc co zostawiliśmy na stacji, to jednak znaczy olej. No najwyżej wrócimy po śladach, jak się zgubimy.
Nasza rajdówka cały czas ma pod maską diabelskie jeden trzy na gaźniku, czyli całe nic mocy. Ogólnie jest tak, że jak Samuraj ma już zwolnione przełożenia na reduktorze, to nie ma problemu jakby ruszać w terenie, ma siłę taką jechać, ale nie ma siły, żeby czyścić oponę, żeby rozpędzić to koło jakoś bardzo, albo na jakichś takich długich, piaszczystych podjazdach, gdzie potrzebny jest moment obrotowy, to myślę, że nie będzie zbyt ambitnie. Ten silnik tutaj jest i jak mnie kiedyś wkurzy, to myślę, że takie sto pięćdziesiąt koni pod maską się znajdzie.
Przed dzisiejszym rajdem zastanawialiśmy się, do jakiego powietrza spuścić powietrze w Samuraju w oponach. I ja w sumie totalnie tego nie mam pojęcia, bo e, uczę się, na jakim ciśnieniu to auto powinno jeździć. Jak jeżdżę w terenie ciężkim patrolem, to jeżdżę tak od jeden przecinek dwa bara do półtora bara. A tutaj jak jeżdżę na ciśnieniu typu jeden bar, to nadal jest dla mnie za twardo, a już mam wrażenie, że jest coś nie tak, że, że zdejmę tą oponę czy coś. Mam taką obawę psychiczną przed zejściem z ciśnienia poniżej jednego bara. Chociaż wiem, że ludzie jeżdżą na zero przecinek sześć bara, w Samuraju zero przecinek siedem bara, to ja dzisiaj ryzykuję na zero przecinek dziewięć i zobaczymy, co z tego będzie. Ale dopiero się uczę, na jakim ciśnieniu to powinno jeździć. Chyba że po prostu ja jeżdżę na dobrym ciśnieniu, ale te resory nadal są zbyt twarde, także zobaczymy, jak to będzie w praktyce.
Jeszcze zostały cztery samochody.
Będzie w telewizji.
No cóż, żeby tego nie przedłużać i was tu nie trzymać, bo pewno byście pojeździli. A ja też bym chciał mieć święty spokój, bo mi się denerwować nie można. To zaczniemy to nasze spotkanie. Chciałem bardzo serdecznie was powitać i powolutku powiem wam, w czym rzecz. Jedziecie cały czas na trasie przejazdu zgodnie z przepisami. W miejscowościach, w terenach zabudowanych też z przepisami, bo tutaj policja zwracała, kazała zwrócić na to uwagę, bo jednak się potem ludzie skarżą, a chcielibyśmy tu jeszcze kiedyś wrócić. Jadąc drogami gruntowymi, dotyczy to już obydwu klas. Jeżeli będziecie przyjechali blisko osiedli, nawet dla waszego bezpieczeństwa, ja się łudziłem, że wczoraj tu popada, niestety nie popadało. Są odcinki, że się tak piekielnie kurzy, że nie widać, co jest przed wami, za wami. A dwa razy zdarzyło mi się, a szybko nie jeździłem, robiąc roadbook, że wjechałbym na ciągnik rolniczy. Jest to duży klas i w kontakcie nawet z moim patrolem czy z Suzuką, z tymi odważnikami z przodu to pewno niewiele z terenówki zostanie, tak?
Pierwsza pieczątka. Ciekawe, czy się uda szybko, czy nie. Bułka z masłem.
Sprawdź, czy sięgnie.
Nie, nie sięgnie.
To masz kartę i ile?
Jeszcze, jeszcze trochę. Jeszcze masz tutaj twardo. Tu jest twardo na dole. Powoli do tyłu. Tu jest twardo. Tu...
Tyłu nikogo nie ma?
Jeszcze trochę.
Tam nie było, tam były chyba.
Dobra, wiem, widzę, widzę, spoglądam.
Ciśnienie czy raczej na spokojnie?
Znaczy, na spokojnie, ale na wynik. Jasne, że jest ciśnienie, bo na tym polegają rajdy, żeby była adrenalina, rywalizacja, żeby się bawić, ale tak z nutką jakby adrenaliny jednak, bo to uwielbiamy w offroadzie.
Jak pierwsze pieczątki?
Dość proste, tylko trzeba szukać, bo trochę zarosło zielonym i giną te taśmy. Tak, tak, już sobie przypomniałem. To chyba podjedziemy na górę. Dobra, to dawaj teraz tu. Ale to...
Pierwsze kilkanaście pieczątek za nami i jak na razie Samuraj daje sobie świetnie radę, chociaż jest męczący. Brak wspomagania kierownicy powoduje, że ta kierownica bije nas po rękach. Na szczęście to jest fabryczna, duża kierownica, a nie żadna jakaś mała sportowa, także jeszcze daje radę jeździć. Ale myślę, że wspomaganie kierownicy jest to taka modyfikacja w miarę konieczna, żeby skutecznie jeździć po terenie, bo czasem nawet, nawet jeśli masz te umiejętności, to potrafi ci po prostu tą wyrwać kierownicę z rąk i auto pojedzie tam, gdzie ono chce, a nie tam, gdzie kierowca chce.
Dawaj, dawaj, musi przejechać przez kłodę. Dobra.
O, patrz.
Gitara, teraz tak, dawaj koła mocno w lewo. Co tu się wydarzyło?
Nie wiem, proszę zapytać męża.
Co mąż twierdzi, co się wydarzyło?
Że chłodnicę trzeba wymienić, to wiskozę wypieprzyć.
Teraz?
No nie, no teraz nie jeszcze. Ale w niedługim czasie. <laughs> Na następny.
Problem z pieczątkami?
Wiesz co, na rajdach często trudno jest po prostu znaleźć. osiem trzy mówisz, Arku?
No.
Nie mamy.
No to dobrze byłoby.
Czasem najtrudniej jest po prostu znaleźć pieczątki, bo już zrobić je to już różnie, ale, ale jakby często trzeba je po prostu znaleźć, nie?
Bardzo twardo. Jest naprawdę twardo. To to, co stoję, jest twardo, na pewno.
Co to jest w ogóle za auto?
Mazda B dwa tysiące sześćset.
Pseudonim Polony. Podobny nawet, nie?
Podobny, no pewnie, że tak.
Właśnie stoję zaparkowany w krzakach na rajdzie, totalnie w krzakach, bo jest ciasno na pieczątkowni po prostu. Jesteśmy na próbie, w której się mega zakorkowało. I często na rajdach jest tak, że właśnie ta pierwsza pieczątkownia, na którą wszyscy naraz dojadą, robi się sto procent zakorkowana i wtedy po prostu trzeba przeczekać, albo władować się pierwszym i porobić pieczątki jako pierwszy, albo po prostu utknąć w korku. No my utknęliśmy w korku i teraz, teraz musimy trochę zmarnować czasu, ale byleby nie wkradły się nerwy, bo jak wkradną się nerwy, zaczną pojawiać się błędy, jak zaczną pojawiać się błędy, to zaczną pojawiać się awarie. A jak będą awarie, to nie wygramy tego rajdu.
Nie, chwilę. Poczekaj, poczekaj, poczekaj. Bo nie mogę stąd wyjść. Gdzie tu są?
Jak tam wrażenia po błocie?
Nieźle, tylko cały czas szukamy jednej pieczątki, która jest tutaj jakaś, nie wiem, widmo chyba. Parę osób ma, ale nikt nie wie skąd.
Pokazuj kartę. Mamy komplet, komplet pieczątek.
Komplet pieczątek na pierwszej pieczątkowni.
<laughs>
Bułka z masłem.
Ogólnie na pierwszej pieczątkowni e, poziom trudności pieczątek był dla nas bardzo fajny. Trochę było za bardzo zatłoczone, przez co zmarnowaliśmy trochę czasu w korkach, ale ogólnie jest fajnie.
Mocno kłamie tego. Dobra? Teraz do mnie w prawo. Nie. Stop tutaj stąd. Nie sięgnę.
No drzewo możesz dosiąść ręką.
No to akurat nie dosięgnę, ale dobra. Ale miękki. Ja myślałem, że to będzie trochę łatwiej. Ale już nie mam siły. Mi Patryk klima ci nie wchodzi w samuraju. Bo mi się, tak, bo mi się baton wylewa.
Klima nie chodzi. <laughs>
Ja myślałem, że naprawdę będzie ciężko, ale tutaj to już jest masakra jakaś.
A to wyciągarkę ręczną.
Dobrze, że nie mamy windy. To mamy lżejsze auto.
Jurek, muszę auto na serwis do ciebie oddać.
Na co? To, to nie na serwis, tylko na dodatki, no.
Wyciągarka jest potrzebna, tylna blokada, wspoma.
Blokada przednia, <laughs> przednia i wszystko po kolei. Dobrze, będzie. <laughs> Pan chce, pan ma, no nie ma problemu.
I ostatnia pieczątkownia na tym rajdzie jest naprawdę błotnista, bo tutaj wszędzie w takim lesie z trawami jest pełno wody. I pieczątki są w takich warunkach już trochę ekstremalnych, naprawdę robi się, robi się już bardzo terenowo. My startujemy w klasie Turystyk Pro z wyciągarką, tylko my nie mamy wyciągarki właśnie. To jest jakby cały niuans dzisiejszej zabawy. I no kurczę, jazda na trakcji, trapach, jak tu się chodzi ciężko, jest naprawdę nielekka. Jak widać, o, jeden wklejony samurajek, dalej witarka się ciągnie na wyciągarce. Jedynie tu ekipa jeździ na kołach. I to jest taka największa, największa nasza konkurencja, bo do momentu dojechania do tej pieczątkowni szliśmy łeb w łeb z kompletem pieczątek. Ale oni mają windę, także no nasze szanse na podium dramatycznie spadły.
Przeszkadza. Mi to nie przeszkadza. Dobra, teraz w drugą stronę kierownicą do tyłu. Dawaj, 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 dawaj.
Tomek, wygracie chyba z nami.
No, nie macie szans.
No, nie mamy wyciągarki.
No tak.
Będzie szła prosto?
Będzie dwuja i odcina.
To co, wjeżdżamy czy nie wjeżdżamy? Nie no, wypadałoby zrobić jeszcze przynajmniej kilka pieczątek. Och, fajny dzień, fajny dzień w terenie, naprawdę. Do tej pieczątkowni szliśmy jak burza, a tutaj jednak jakby braki, braki w sprzęcie trochę nas ograniczają i trochę nam w sumie zeszła chęć do walki, przez to, że nie mamy tej wyciągarki, ale jakby nie może tak być, że nam spada chęć do walki. Trzeba zjeść batonika, trochę cukru, e, napić się czegoś, wody i dalej wjechać w gnój. Areczku, jakie mamy perspektywy?
Nie no. Generalnie dobrze, że nie mamy windy, to mamy lżejsze auto.
Wjeżdżamy już w ostatnie błoto. Arek właśnie zaczął rozkładać trapy. W ogóle Arek dzisiaj jako pierwszy raz w sumie pilotuje tak naprawdę na rajdzie, w takich warunkach stricte rajdowych i naprawdę radzi sobie super dobrze. Ech, teraz doświadcza tego, że trapy w błocie są ciężkie i powoli zaczyna kumać, kiedy się je kładzie, gdzie się podkłada, czy auto trafi, czy nie trafi, także naprawdę myślę, że ma predyspozycję na fajnego pilota. O, walczymy właśnie, żeby zrobić taką jedną pieczątkę, która jest już wcześniej Witara się ciągła nią na wyciągarce, my próbujemy to przejechać na trapach i się nie wkleić. Szanse są małe, takie bym powiedział czterdzieści procent na tak, sześćdziesiąt procent na nie, także no, zobaczymy.
Trochę nie trafił w trapa, ale skąd mogłem wiedzieć, gdzie on poskoczy, nie?
Ile ważą trapy?
Nie wiem, chyba wszystkie kilogramy jakieś da do nich przykleić.
Ale jak ktoś mi powie, że plastik jest lekki, to niech potrzyma trapę.
Arek dzisiaj doświadcza wszelkich uroków offroadu, od jazdy po roadbooku, przez fajne pieczątki, po po prostu walczenie w gnoju na trapach. Także myślę, że ma dzisiaj prawdziwą szkołę życia, ale przy okazji mam nadzieję, że pokazałem mu ten offroad z najfajniejszej strony i będzie jeszcze kiedyś chciał ze mną przejechać się jako pilot. Prawda, Arku? Będziesz jeszcze chciał kiedyś na rajd pojechać?
Dzwonimy się.
Okej. <laughs> Samuraj bez wspomagania naprawdę uczy tego, że Patrol jest bardzo cywilizowanym, luksusowym, luksusowym samochodem, bo tutaj jednak trzeba się trochę namęczyć, ale jakby jest fajny, jakby ta jego mechanika taka czysta, taka pure mechanic, że tu wszystko jest na korbę, mechanicznie, ręcznie powoduje, że jest to bardzo satysfakcjonujące w jeżdżeniu, że trzeba się po prostu nawysilać i czuję, że trochę kalorii zostało spalone, a przydałoby mi się.
<laughs> Nie wiem, co ja tu robię. Idę do domu.
Tak jak rano mówiliśmy, e, przyjechaliśmy dzisiaj tu się tak najba- najbardziej pobawić, po prostu potestować samuraja w warunkach rajdowych, takich warunkach bez rozwalania go. E, I jak dotąd na wszystkich poprzednich pieczątkowniach mieliśmy komplet, dojechaliśmy do ostatniej pieczątkowni, w której zrobiliśmy wszystkie pieczątki, które daliśmy radę zrobić na kołach bez wklejania się. Teraz zaczynają się pieczątki, które są co? Realnie już na wyciągarkę.
Realnie tak, albo przynajmniej trzeba mieć kilkanaście trap, żeby do nich dojechać. I kolejne kilkanaście, żeby z nich wyjechać.
Znaczy tutaj jest już kilka załóg, y, które są na pierwszym, drugim, trzecim miejscu, na pewno to na tym rajdzie są przed nami. E, no i oczywiście to już jest ciąganie się po błocie, bo tutaj, no jak widać ślady wszędzie walki, to te wszystkie pieczątki już są takie typowo na wyciągarkę.
Oni już wszyscy jadą na wyciągarkach.
Także my w sumie czujemy się chyba dzisiaj już spełnieni.
Ja na pewno jestem zmęczony i zadowolony.
<laughs> Ogólnie plan był na dzisiejszy dzień taki, żeby po prostu przyjechać, fajnie się pobawić, a nuż uda się coś wygrać, ale nie za wszelką cenę. Zależało mi na tym, żeby pobawić się dzisiaj w warunkach rajdowych tak, żeby nic w samochodzie nie uszkodzić. I chyba się udało.
Tak, i w mojej ocenie nie ma ani jednej gniotki więcej po dzisiejszym rajdzie.
Żeby zrobić dzisiaj tutaj wszystkie pieczątki, to potrzebowalibyśmy mieć wyciągarkę, bo jest to klasa z wyciągarką na tym rajdzie tutaj, tak?
Tak. Aczkolwiek poprzednie pieczątkownie nie wymagały wszędzie właściwie wyciągarki, tylko dopiero tutaj pojawiły się problemy.
Ale muszę przyznać, że bardzo fajny rajd udało się Groszkowi zrobić.
Tak.
E, trasa była przyjemna, roadbook fajny, bez żadnych błędów i większość dróg jednak szutrowa, a nie asfaltowa, co jest fajne na rajdzie. E, nie mieliśmy żadnych spin z właścicielami żadnych terenów, żaden rolnik nie zostawiał drogi, także naprawdę udany rajd.
Nie pomyliliśmy się na roadbooku ani razu.
Tak, e, i co? Pieczątkownie ogólnie fajne.
Fajne, tak, fajne. Dużo było piachu, dużo żwirowni. To nas mocno zaskoczyło, bo jest tu rzeczywiście miękko, ale i tak Samurai jest bardzo dzielny.
Dużo pieczątek było takich, że na, na małe auta. Ja ogólnie nie jestem do końca tego fanem, bo uważam, że większe auta też powinny mieć szansę w rajdach. A jakby ktoś tutaj przyjechał na przykład, nie wiem, jeepem, W J-em, było kilka takich aut, to myślę, że w kilku pieczątkach, w kilku pieczątkach mieli naprawdę ciasno i łatwo obicie auta. Nie do końca uważam, że tak powinno na rajdach być. Samurajem jak się jeździ, to wszędzie się zmieścimy i jakby to jest fajne, ale uważam, że jednak pieczątki powinny być takie, żeby każdy miał szansę wjechać.
Yy, no wiedziałem, że będzie dobrze, bo Patryk jest dobrym kierowcą. Samuraj, wiadomo, jest legendą terenową, legendą rajdową. Zaskoczył mnie tym, że on fantastycznie na trakcji przejechał praktycznie cały rajd. No oprócz tego bajora tutaj, gdzie po prostu no nie wklejaliśmy się specjalnie, bo to było bez sensu. I tak jak się spodziewałem, no jest to intensywne przeżycie. Intensywne pod względem no, fizycznym, bo jest ciepło, jest wchodzenie z górki, schodzenie z górki, jest opieranie się o drzewa, jest bieganie za samochodem. No cały czas człowiek w ruchu, także każdy przejazd przez pieczątkownię to było to dziesięć piętnaście minut po prostu siedzenia, gdzie człowiek łapał oddech, łapał wodę, której oczywiście zapomnieliśmy wziąć ze sobą. No i zjedzenie chociaż tego wafelka, żeby trochę tego cukru i kalorii złapać ze sobą, nie?
Koło mnie stoi Jurek, który jest tak naprawdę mechanicznym opiekunem mojego samuraja, tak?
Tak.
E, bardzo dobra robota z tym samochodem, dobrze go przeserwisowałeś. Dzisiaj tak naprawdę cały wyjazd w teren bez żadnej awarii, a jest taka bardzo dobra zasada, że kto się nie popsuje i dojedzie do końca, ten może wygrać, tak?
Mam nadzieję. Jest taka szansa i bardzo często tak się wygrywa, no.
Czy Samuraj, który ma dwa plus dwa lift i trzydzieści jeden, to jest taki setup, który jest bardzo optymalny do tego samochodu?
To jest tak na tyle optymalne, że nie niszczysz napędów. Nie niszczysz napędów, masz silnik, który też ich nie zniszczy, nie ma za dużej mocy. Masz wtedy żywotne bezawaryjne auto.
W takich warunkach jak tutaj, gdzie te koła dostawały dość duży opór, a mamy jeden bar ciśnienia, to ten zwolniony reduktor cztery szesnaście pozwalał, żeby to auto miało siłę ruszyć. Co, co prawda nie było jakby takiego efektu czyszczenia się opon z błota, bo one są cały czas zawinięte takie walce, ale nie było problemu takiego, żebym czuł na sprzęgle, że on nie ma siły.
Nie no, on, on, on teraz nawet, jakbyś mu podejrzewam, ruszył z dwójki. Tak, dwójki, a może nawet trójkę, bo można było spróbować.
Tak, ruszałem z dwójki.
I to koło mogłoby się oczyścić, tak? Bo to jest to kwestia tylko... Mo, ale dobra, no może być jeszcze tak, że tego silnika będzie brakowało trochę, no. No ale nadrobimy to kiedyś, no.
Myślisz, że co, w tym projekcie powinno wylądować jakieś jeden sześć albo dwa zero?
jeden sześć z manualną skrzynią albo dwa zero w automacie.
I wtedy półośki wzmacniane.
I wzmacniane półosie. I myślę, że nawet tylko przody.
Dobra, myślę, że przyszłościowo to jest dobry pomysł, ale na razie to bardzo bym chciał e, blokady tylnego mostu. No to przy okazji wzmacniane półośki można włożyć, jak już raz to rozbieramy, przy tych kosztach to już tam...
Do zrobienia. To zrobimy.
E, wygodniejsze fotele, takie trochę bardziej kubełkowe, bo jednak jakby to zawieszenie resorujące tak, no chciałbym czuć się, że nie wypadnę za kierownicę w trakcie pokonywania przeszkody.
Można od razu pasy do tego założyć.
Jakieś pięciopunkty, to, albo czteropunkty.
Ale to trzy, trzy, trzy punkty nawet, no.
No, dobra. E, I wspomaganie kierownicy.
A to jest. No to nie ma problemu.
To, to, to jest taka przydatna rzecz, bo nawet jak masz...
To to taki setup numer dwa, no.
Tak, bo nawet jak ma, masz plan jechać tam, To Samuraj może mieć plan jechać tam.
Nie no, nie utrzymasz, nie utrzymasz czasami kół i uderzenie, zwłaszcza, że masz troszeczkę odsadzone te koła, to uderzenie w koło to wyrywa kierownicę z rąk, tak?
Dobra. No, ja, ja dzisiaj tak trzymałem w miarę lekko, bo szanuję moje kciuki bardzo mocno.
Trzeba tak szanować, trzeba, tak, tak, tak mają samuraje. No.
Ale dobra, dobra robota z autem, bo naprawdę czuję, że to auto jest takie, że mogę mu zaufać. Ja w ogóle nie mam jakby takich obaw jadąc tym autem, że, że coś się stanie, jakby takie jest przewidywalne i, i godne zaufania.
No tak naprawdę rozebraliśmy, rozebraliśmy go całego, tak? No tak, praktycznie było wszystko roz-, rozgrzebane.
No, zresztą byliśmy tym autem na kołach na Bałkanach e, i, i to było pięć i pół tysiąca kilometrów samurajem na wyprawie. E, chyba dzisiaj nie chciałbym tego powtarzać i myślę, że ten samuraj bardziej będzie taki wokół komina i właśnie na takie pojeżdżawki jak dzisiaj, czyli jakieś takie lightowe rajdy, takie w klasie dla samochodów, a nie dla zmoku.
No i to, to, to dobry kierunek i myślę, że mo-, może powalczyć. Naprawdę fajnie.
Kiedy masz termin?
Dogadamy się. <laughs>